Sztuczki to spektakl, w którym wykorzystujemy trochę zapomnianą konwencję włoskiej komedii dell'arte i wykorzystujemy ją do tego, żeby opowiedzieć historię prowincjonalnego teatru. W tym teatrze życie upływa oczywiście na intrygach między miłością i sztuką.
Czym się pan zajmuje w tym teatrze?
Ach, droga pani, ja jestem aktorem trzeciego planu.
Jeżeli komedia dell'arte, to musi być oczywiście amant, amantka i arlekin. Będzie to znakomita zabawa dla widzów w każdym wieku.
Sztuka polega na tym, żeby kochanków zyskiwać, a nie żeby ich przy sobie zatrzymywać.
W sztuczkach mamy typową konwencję teatru w teatrze. Zły dyrektor zamknął kawę w szafie. Aktorzy, personel teatru są tym faktem oburzeni. Co z tego wyniknie, zobaczycie w sztuczkach.
W spektaklu Sztuczki wielokrotnie przekraczamy linię sceny, wchodząc w interakcję z publicznością i wciągając ją do naszej teatralnej opowieści ku ich wielkiemu zaskoczeniu.
Mega, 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 mega!